Jeżeli potrzebujecie prezentów dla babci i dla dziadka w tempie ekspresowym na tu i teraz, no to oglądajcie dalej, pokażę Wam, co możecie w Rossmannie kupić. Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek specjalny. Pokażę Wam takie super last minute prezenty na Dzień Babci i Dziadka, bo już niestety za dużo czasu nam nie zostało. I dzisiejsze prezenty będziecie mogli kupić stacjonarnie w Rossmannie, dlatego te prezenty jesteście w stanie jeszcze zakupić. Także jeżeli potrzebujecie prezentów dla babci i dla dziadka w tempie ekspresowym na tu i teraz, no to oglądajcie dalej, pokażę Wam, co możecie w Rossmannie kupić. I aktualnie w Rossmannie produkty, prezenty na Dzień Babci i Dziadka możemy jeszcze kupić w bardzo atrakcyjnych cenach, także tym bardziej zapraszam do oglądania. Pokażę Wam najpierw, co ja kupiłam dla babci i dziadka, to znaczy dla moich rodziców, którzy są już teraz dziadkami, i zaczniemy sobie od babci. Ja dla mojej babci, mamy, kupiłam takie oto przesłodkie etui na okulary. Super babcia, różowiutkie w kwiatki, no przesłodkie, no myślę, że jej się spodoba, tym bardziej, że jej poprzednie jest zniszczone. I też drugim prezentem dla babci jest taki oto kubek plus skarpetki. Myślę, że też jej się ten prezent spodoba i też się przyda, bo zarówno i kubek, i skarpetki są to produkty, które użyjemy i zużyjemy, także też bardzo fajna opcja. Jeżeli chodzi o prezenty dla mojego taty, dziadka, no to w Rossmannie udało mi się znaleźć taką oto piękną ramkę z takim fajnym wierszem, dedykacją. Przecudna jest ta ramka, bardzo solidnie, dobrze wykonana. I z tego, co widziałam, to też możemy zakupić taką ramkę w wersji dla babci. Nie było niestety w tym Rossmannie, który ja odwiedziłam, bo zapewne też bym ją kupiła. Natomiast daję Wam znać, że ja ją mam i ona jest naprawdę bardzo fajna, no bardzo mi się podoba. Jeżeli mi się uda dokupić jeszcze taką samą dla babci, no to też takową zakupię, bo jest cudna. I teraz pokażę Wam jeszcze inne prezenty, które możecie kupić w Rossmannie na Dzień Babci i Dziadka i posiłkować się będę telefonem, bo tego troszkę jest, a nie chcę niczego pominąć. Jeżeli chodzi o rzeczy, które możecie kupić na Dzień Babci i Dziadka, to tak naprawdę najwięcej możecie dostać stacjonarnie, bo na stronie jest dużo mniej, bo będąc w sklepie widziałam tego więcej. Zacznijmy sobie może od babci i prezentów, które możemy zakupić w Rossmannie dla babci. I rzecz, o której Wam już wspominałam, którą Wam pokazałam, to jest ten zestaw prezentowy dla babci, kubek i skarpetki. On aktualnie kosztuje dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, także też bardzo fajna, atrakcyjna cena. Dla babci możemy kupić w dwóch wariantach kolorystycznych takie oto etui na klucze też za około dziewięć złotych. No powiem Wam szczerze, że ja widziałam to na żywo i jakoś tak niespecjalnie mi się podobało, ale jest.
Też w dwóch kolorach na pewno możemy kupić termowory, termoworki dwulitrowe, różowym i szarym, także też bardzo fajna opcja. W sumie to te, te termowory możemy kupić też jakby w dwóch różnych kształtach, taki standardowy i taki nieco, on taki bardziej jest podłużny, taki jak długopis, ja bym troszkę powiedziała, ale też taki termowor jest. Też bardzo fajne są takie łańcuszki do okularów i one też występują w kilku wariantach kolorystycznych. Też widziałam je na żywo i też naprawdę bardzo fajnie się prezentują. Jeżeli chodzi o ten prezent z kubkiem, no to jest jeszcze wersja niebieska i też dla babć, które lubią gotować. W Rossmannie mamy taki zestaw fartuch kuchenny plus podkładka, także też bardzo fajnie. I ona też występuje w różnych kolorach, jest różowy i niebieski. Możemy też kupić osobno kubeczki z dedykacją dla babci. I wiecie, że skarpetki się nie przydadzą, to możemy kupić kubeczek. Możemy też osobno kupić same skarpetki bezuciskowe, które są naprawdę mięciusieńkie, bo też je dotykałam, także są świetne. I też dla babci możemy kupić takie słodkie breloki do kluczy, też bardzo fajnie wyglądają, bo też widziałam je tak, wiecie, stacjonarnie. Też są albumy na zdjęcia, też w przeróżnych wzorach, także też myślę, że bardzo fajna opcja. Dodatkowo możemy dorzucić jeszcze zdjęcia rodzinne, zdjęcia wnuków, także też na pewno każda babcia się z takiego albumu ucieszy. I ogólnie takich gadżetów dla babci w Rossmannie jest bardzo dużo. Przykładowo możemy kupić taki szklany słoik. Moja babcia to fajna babeczka, no też słodki prezent. Możemy też kupić łyżkę wspaniała babcia, też długopisy, te skarpetki w przeróżnych kolorach, które, o których wspomniałam Wam wcześniej. Także naprawdę, jeżeli chodzi o Rossmanna, mnóstwo fajnych gadżetów. I mi osobiście spodobał się też ten zestaw, on bardzo ładnie wygląda na żywo. Skarpetki damskie dla babci w ozdobnym pudełku, naprawdę bardzo fajnie to wygląda, więc też Wam mogę polecić. Jeszcze wałek kuchenny, jest lusterko kieszonkowe. Naprawdę, jeżeli chodzi o Rossmanna, to mamy przeogromny wybór, no i jeszcze te ceny. Nie dość, że kupimy coś last minute, to jeszcze w świetnych cenach. I też w Rossmannie możemy kupić takie zestawy, wiecie, D I Y do stworzenia prezentu dla babci. To będzie idealna też taka zabawa dla Waszych dzieci, żeby móc, wiecie, stworzyć coś i dać babci jako takie ręcznie robione prezenty, także też bardzo fajna opcja. I przejdźmy sobie teraz do prezentów dla dziadków. Analogicznie te prezenty wyglądają bardzo podobnie, czyli też mamy etui na okulary, mamy też sznurki, które mają nam jakby zabezpieczyć te okulary, żeby nie spadły, a jak już spadną, to wiecie, żeby nie trafiły prosto na podłogę. Dla dziadków mamy też te etui na klucze, mamy też breloczki, też dla dziadków mamy termowory, tylko wiecie, w takich, no, no tak te, te, te szare takie, to będą bardziej dla naszych dziadków. I dla dziadków też oczywiście mamy te zestawy kubek plus skarpetki i tutaj widzę je w dwóch wariantach kolorystycznych. Jeden taki pomarańcz z brązem, a drugi taki ciemny granat, także też myślę, że powinno się to dziadkom naszym spodobać. I też osobno oczywiście kupimy kubki.
Dla dziadków też w Rossmannie są przewidziane fartuchy, bo niektórzy dziadkowie też lubią gotować, także też bardzo fajnie, że Rossmann o nich nie zapomniał. I dla dziadka też mamy specjalny ręcznik, dla dziadka mamy kubeczki, ale mamy również kufel z pucharem super dziadka. Także też bardzo fajnie, przeróżny wybór tych skarpetek też dla dziadka jest. I też są długopisy, też jest album na zdjęcia w wersji dla dziadka. I jeszcze dla dziadka przewidziane mamy takie mm, koce o wymiarach sto trzydzieści na sto siedemdziesiąt. Mamy też zestaw tych skarpetek w tym takim, wiecie, pięknym, ozdobnym, serduszkowym pudełku. Także widzę, że Rossmann w tym roku poszedł tak um, porówno, że tak powiem, i babcia, i dziadek mogą liczyć na super prezenty.
I na
Także koniec jeszcze podrzucę Wam parę propozycji kosmetycznych, które możecie zakupić dla Waszych dziadków. Tutaj pojawi się parę kremów dla babć, a tutaj parę propozycji kremów dla dziadków. Także jeżeli chcecie jeszcze jakieś kosmetyki dokupić, to któreś z tych opcji na pewno im się spodobają. Także dzięki, że byliście ze mną. Zapraszam Was na kolejne filmy, w których pokażę Wam jeszcze inne prezenty na różne okazje. A ostatni film tego typu to był ten, także też go podpinam. Pa!